Zarówno w kodzie HTML, jak i CSS możemy dodawać własne komentarze, które nie będą interpretowane przez przeglądarkę, czyli będzie to jakiś nasz tekst widoczny dla nas, ale oczywiście również on będzie widoczny w podglądzie naszej strony. Natomiast co ważne, przeglądarki nie będą go wyświetlały ani używały, jeżeli to będą na przykład jakieś zakomentowane style.
Cześć, z tej strony Kazimierz Pin. Witam Cię na kanale ModestProgrammer, gdzie pokazuję, jak nauczyć się programowania i zostać programistą.
Także jeżeli chcesz dodać jakiś komentarz, na przykład nauka emet, to w HTML-u musisz użyć najpierw tak jakby znaku mniejszości, następnie wykrzyknika, dwóch myślników i jak widzisz, to co już jest za tym, to zmieniło kolor na zielony i to oznacza właśnie, że to jest komentarz. Jeżeli teraz to zapiszę, to zauważy, wszystko na naszej stronie znikło. Natomiast musimy w pewnym momencie zamknąć ten komentarz i możemy to zrobić dwoma myślnikami i znakiem większości. I zauważ, że teraz tylko to jest zakomentowane. Jeżeli teraz zapiszę znowu, to zauważ, że wszystko pojawiło się ponownie na naszej stronie. Także jeżeli coś chcemy zakomentować, to użyjemy najpierw takich znaków, żeby otworzyć komentarz i następnie takich znaków, żeby ten komentarz zamknąć. Oczywiście najlepiej używać do tego skrótów klawiszowych. Visual Studio Code wystarczy, że naciśniesz Ctrl K C i od razu komentarz dodaje się w miejscu, gdzie masz wskaźnik. Czyli jeżeli na przykład chciałbym zakomentować sobie cały ten komponent, to klikam Ctrl K C i od razu został on zakomentowany i już tutaj się nie wyświetla. Tak samo tutaj Ctrl K C i możemy sobie to wszystko zakomentować, jeżeli tego nie potrzebujemy. Także ja sobie wszystko tutaj na razie zakomentuję nad tym przyciskiem. Ok, także tak wyglądają skróty w HTML-u, natomiast niestety w CSS-ie to wygląda trochę inaczej. Tutaj, jeżeli chcemy dodać komentarz, to wpisujemy najpierw slash, następnie gwiazdkę i to jest otwarcie komentarza, czyli jak widzisz, tutaj już wszystko zostało zakomentowane. I jeżeli chcemy zamknąć komentarz, to używamy tych znaków tylko odwrotnie, czyli najpierw gwiazdki, a później slasha. I tutaj jest zamknięcie komentarza. Czyli jeżeli tutaj byśmy coś znowu dodali, no to to już tutaj komentarzem nie będzie. Ok? Czyli tylko to. No i tak samo jak w HTML-u, ten tekst staje się zielony. Jeżeli teraz to zapiszemy i zakomentowaliśmy właśnie ten stan hover dla link home, to zauważ, że ten stan już tutaj nie działa. Ten tło nie zostanie zmienione, ani tekst czcionki. Ok? No i tutaj podobnie jak to robiliśmy wcześniej w HTML-u, jeżeli chcesz zakomentować jakiś kod, to wystarczy, że go sobie zaznaczysz i naciśniesz Ctrl K C. I od razu wszystkie style dla tego linku znikły. Ok, ja sobie to tylko przywrócę.
Natomiast musisz wiedzieć, że jeżeli jakiś kod zakomentujemy i tutaj sobie wejdziemy w źródło naszej strony, to te komentarze tutaj są, w tym miejscu są widoczne. To znaczy przeglądarka ich nie interpretuje, czyli nie wyświetla, ale one tutaj dalej są widoczne po prostu jako komentarz. My komentarze będziemy czasem używać czy to do opisu sekcji, czy to do różnych opisów, które mogą nam zwiększyć czytelność i tak samo w CSS-ie na przykład do oddzielania od siebie stylów, czyli po prostu będzie dodana taka etykieta widoczna tylko dla programistów i zwiększająca czytelność kodu.
To wszystko na dzisiaj. Jeżeli taki film Ci się spodobał, to koniecznie dołącz do mojej społeczności, gdzie również będziesz miał dostęp do dodatkowych materiałów i przede wszystkim bonusów. Link do zapisów znajduje się w opisie pod filmem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.